Zapraszam Państwa do lektury najnowszego wydania magazynu Biomasa. W formie drukowanej trafi wkrótce do naszych czytelników, prenumeratorów. Zapraszam także na magazyn biomasa kropka p l, gdzie dostępna jest w formie P D F oraz na nasz profil facebookowy, gdzie wszystkie treści z magazynu Biomasa są również publikowane. Numer lutowy poświęci-, poświęciliśmy przede wszystkim biomasie, biomasie na huśtawce. Dlaczego na huśtawce? Myślę, że producenci, odbiorcy biomasy doskonale wiedzą dlaczego. Brakuje surowca, trafia do nas surowiec tani ze wschodu, dociera nawet do zachodnich terenów Polski, o czym opowiadali mi producenci biomasy. Zapytaliśmy też producentów o to, co myślą na temat powołania giełdy biomasy. Okazuje się, że nie wszyscy są z tego zadowoleni, ale być może powstanie takiej giełdy biomasy doprowadziłoby do tego, że ten rynek byłby nieco bardziej ustabilizowany. Pan Paweł Płażyński, Błażyński z Energii mówi o tym, że jednym z czynników powodujących owe wahnięcia na rynku jest cena, która w ciągu roku potrafi wzrosnąć nawet o czterdzieści procent. Zapraszam do tego tematu, a producentom peletu polecam także temat o tym, że warto zdywersyfikować swój rynek odbiorców i na przykład zainteresować się tym, jakie wymagania mają hodowcy koni czy drobiu względem właśnie biomasy, bo doskonale jest wykorzystywana w kurnikach. Zapytaliśmy oczywiście też odbiorców, między innymi fermy w Woźniach, jaką ściółkę stosują i okazuje się, że według nich najlepszy właśnie jest pelet trocinowy. Także zapraszam wszystkich tych, którzy są zainteresowani tą nową grupą odbiorców do lektury magazynu Biomasa. Oczywiście piszemy także o nowym Zielonym Ładzie i biogazie, jakie on stawia wymagania przed producentami biogazu. Piszemy także o problemach biogazowników, inwestorów biogazowych. Pomaga nam w tym firma Agricomp. Myślę, że to są bardzo ważne informacje dla wszystkich Państwa zainteresowanych biogazem i biomasą.